Dinozaur pimpuś, la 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 la. Dinozaur pimpuś, la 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 la. Kurwa, no wyskocz tu, cwelu jebany! Ze mną to... To ze mną coś jest nie tak? <laughs> Ja wszystko robię jak należy. Płotka, kurwa, do wody wpadła. Kurwa, wykrzyknik tam był w tym, w mieście. Przypomnijcie mi, jak te znaczki zapytania zrobię. Wow. O kurwa!
Gniazdo drakonidów. Powinien je zniszczyć.
O kurwa! Popierdoliło mnie! A! Nie no, nie ma szans, nie ma szans. Nie udało się odzyskać twojego przedmiotu, ponieważ twój ekwipunek jest kurwo jebana. Nie mów, że... Zapomniałem o tym. Zapomniałem o tym. Ale nie wycofało mi żadnej naklejki? Ja pierdolę. No tak, kurwa! Jak chłop z rękawa takie kurwy wyciąga. No i co teraz? Po co są płyny smakowe Durexa? O, nie wiem, kurwa. Chyba polewasz na pałę, a laska zlizuje to. Czy tak nie działa? Piąty raz. Aaaa, kurwa, nie! Dlaczego? Powiedzcie mi, zaraz coś rozpierdolę, przysięgam. Tu nie ma czegoś takiego, że potwór odpuszcza? Tu nie ma czegoś takiego, że potwór odpuszcza? No wypierdalaj! Pierwszy raz z czymś takim się spotykam w grze, że ja już kurwa pięć minut uciekam.
Jakby przeszukać dno, to pewnie by się znalazła.
Wylewiasz, mam coś dla ciebie.
Mam ci zapłacić, a potem nurkować w lodowatej wodzie?
Zamknij tam ryj. A, a! Czuję się, jakby mnie ktoś prądem kurwa mi zajebał bombę paralizatorem. Te naklejki będą dużo warte, jak ty będziesz trzy metry pod ziemią. Dobra, Drabinson, zaraz kurwa wypierdolę cię z tego czatu.
Ty kurwo!
Gdzie sprzedasz czerwone naklejki? Hmm? Na razie nie sprzedaję nic. Kurwa! Zrozumcie, że ja na razie nic nie sprzedaję! <laughs> Kurwa! Co jest? Co jest? Czemu to tak wygląda? Ja pierdolę. Ha. Chociaż ta Tylo chyba więcej warta niż tamta złota. Pierwsza kapsuła koronawirusowa. Ale ludzie za dziesięć lat dopiero to docenią. Kurwa! Kurwa, no! Ja pierdolę, z trzy różowe przeleciały i już nie mogą dać tego Virtusa? Uuu! Siema Janusz! Dziękuję za sto bicików, witam cię. Kurwa, no złoty Virtus byłby też fajny. Dobra nagroda, co?
Wiesz, jak mówią na tę konstelację w Zerrikanii?
Pewnie coś ze smokiem.
World of Tanks. <laughs> World of Tanks, kurwa. Jest złote Navi, które jest w czołówce z najdroższą naklejką jeszcze tych wariatów z Chin. Zrób coś ciekawego. Wypierdolę cię z tego streama. To będzie w sumie ciekawe. Ej, to ten! Janek z bagien. Przybliż się do kamery, bo dochodzę.
To chyba odpowiednie miejsce. Nie podoba mi się ten typ.
Brandon?
A kiedyś, kurwa, będę musiał się leczyć, nie?
Mnie też. Stanowczo za tłusty.
Kurwo! Jebana! Ah! Jutro będą jeszcze naklejki? Jutro może jeszcze chyba, chyba za kafelka jutro, ostatni raz. Uzależniłem się. Muszę iść na odwyk jakiś. A, boli, co? Ty kurwo jebana. Kurwa, myślałem, że to koronawirus w tych grzybach jest, a to jakiś kontiriviri. Kont... Kontinarius.
Zony pomocy znalazłem kondomy w szafce taty, co robić?
No chyba cieszyć się.
Pierwszy kłamać, przekonamy się już teraz.
Że nie będziesz mieć brata zjeba. Dziękuję za dychę. Szkoda, że wcześniej o tym nie pomyślał jeszcze.
Koleżanko, nie pomyślałaś, że to trochę riski? No bo trochę riski w internecie pokazywać swe ticy. Lepiej jak pokażesz, jakie se zrobiłaś tipsy. Chociaż mnie to jebie i otwieram sobie chipsy. Tu na streamie mi widzowie.